Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry w sobotę. Cudowna Ewangelia dzisiaj, bo znowu o czułości. Mamy chorego człowieka na trąd i znamy całą tą historię, co znaczyło być chorym na trąd w czasach Jezusa. Odepchnięcie poza społeczeństwem, margines, tak naprawdę martwy człowiek za życia. Nie wiadomo co gorsze, czy umrzeć od razu, czy żyć w takim stanie poza społeczeństwem. No po prostu tak się bronili przed zaraźną chorobą. I ten człowiek spotyka Jezusa. Nie wiemy do końca, jak do tego spotkania doszło, ale najważniejsze jest to, że oni się spotykają. I ta czułość jest tu w kilku elementach. Po pierwsze, Jezus go nie unika. Jezus nie ucieka przed nim, a ten człowiek odważa się na spotkanie z Jezusem. Jezus też się odważył, żeby go spotkać, żeby złamać to, co było przepisem, to, co było prawem, po to, żeby spotkać człowieka. Po pierwsze jest spotkanie. Oni się spotykają. Szalenie to ważne, bo chrześcijaństwo, a wszystko musimy w Ewangelii odczytywać dość symbolicznie, więc ta Ewangelia, ta scena też opowiada nam o nas. Chrześcijaństwo to jest przede wszystkim spotkanie. To nie jest system moralny, to nie jest system prawny, to nie są jakieś przepisy prawa religijnego, ale to jest spotkanie. Zobaczcie, to się dzieje zaraz na początku Ewangelii Łukasza. Wczoraj czytaliśmy o tym, że Jezus przyszedł po to, żeby uzdrowić chorych, dać więźniom wolność. To było jego expose na jego działalność. I zaraz potem w 5 rozdziale Jezus dokładnie to robi, to znaczy spotyka człowieka, albo raczej spotyka się z człowiekiem. Człowiek spotyka się z nim. To po pierwsze, to jest spotkanie. Po drugie, jest dialog. Ten człowiek mówi, czego pragnie, co chce Jezusowi i Jezus mu odpowiada. A więc znowu, kiedy mówimy o dialogu, to mówimy o przestrzeni myślenia, o wolności myślenia. Znaczy każdy z uczestników dialogu prawdziwego może powiedzieć, co myśli, czego pragnie, co sądzi, co jest w jego umyśle, w jego sercu. Po trzecie, tam jest dotknięcie. Coś, co nie powinno się w ogóle wydarzyć. Znaczy, w ogóle się nie powinni spotykać, a to, że Jezus go dotyka, jest złamaniem kolejnego tabu, jest złamaniem kolejnego przepisu, kolejnego zwyczaju.
I to nie jest jakieś tam dotknięcie, ale to jest dotknięcie, które powoduje, że Jezus przez to, że dotyka człowieka nieczystego, czyli chorego, sam staje się nieczysty. Jezus robi to nie po to, żeby buntować się przeciwko zwyczajom, ale po to, żeby spotkać, porozmawiać, być blisko człowieka, człowieka, który potrzebuje. I cała ta scena pokazuje mi, że jedyne, co nas ratuje, to Bóg, który jest bliski, to Bóg, który jest w dialogu z człowiekiem, to Bóg, który się z nami spotyka, to Bóg, który nas dotyka. Ratuje nas kochająca bliskość Boga wobec nas. I choćbyśmy nie wiem, co przeżywali, choćbyśmy nie wiem, jakie głosy słyszeli, to przede wszystkim Bóg do nas przychodzi. Wiecie, ta scena jest coś pięknego, w tej scenie jest coś pięknego, bo ona, nie wiem jak to powiedzieć, ona zachęca do tych wszystkich rzeczy człowieka, ale nie człowieka jakiegoś przypadkowego. Trąd bardzo często jest takim synonimem w Nowym Testamencie, czy w ogóle w Biblii grzechu. My dzisiaj, nawet w dzisiejszym współczesnym kaznodziejstwie bardzo często się do tego odnosimy, chociaż ludzie nie do końca rozumieją, co znaczy być trędowatym, no bo ta choroba, szczególnie w naszym tutaj klimacie, jest nam obca, my jej nie znamy, znamy ją tylko z jakichś tam opowieści, ale dalej to jest synonim grzechu i zobaczcie, co nam ten obraz mówi. To znaczy, że to Bóg spotyka się z grzesznikiem, to Bóg z grzesznikiem dialoguje, to Bóg łamie konwenanse i grzesznika dotyka, i grzesznika oczyszcza, ozdrawia. I to jest coś pięknego, bo niestety pomimo tego, że my teoretycznie w chrześcijaństwie się co do tego schematu, o którym przed chwilą powiedziałem, zgadzamy, to jednak w takiej mentalności religijnej jest całkiem inaczej. To znaczy człowiek musi się oczyścić z grzechu, człowiek musi spełnić warunki, człowiek musi zrobić wiele, wiele rzeczy, żeby mógł przyjść się spotkać z Bogiem. No bo człowiek według klasycznej teologii po grzechu zrywa więź z Bogiem. Tymczasem ta Ewangelia nam pokazuje, że Bóg jest kimś, kto myśli totalnie inaczej. Tej więzi się nie da zerwać, bo ona jest pochodzenia boskiego, nie ludzkiego. To nie jest jakiś kontrakt, który ludzie sobie podpisują między sobą, potem się zdradzają i zrywają, ale to jest kontrakt, który Bóg podpisał, sorry za ten obraz, ale krwią swojego Syna z nami. I On jest wierny. A więc ratuje nas bliskość. I to Wam zostawiam na dzisiaj. Spróbujmy dzisiaj W tym wszystkim, co będziemy robić, co przeżywać, co będziemy przeżywać, doświadczyć, albo raczej pozwolić sobie na doświadczenie spotkania, dialogu, dotknięcia, oczyszczenia z Bogiem. Bo On jest tym, który się nie boi. On jest tym, którego mój grzech, Twój grzech, mój trąd, Twój trąd nie zraża. To jest ten, który rozumie więcej. To jest ten, który ma wgląd w nasze serca, w nasze życie. W związku z tym przekroczenie tych ludzkich barier, ludzkich lęków. Zobaczcie, ile rzeczy w religijności, ta scena króciutka uzdrowienia to pokazuje, w ludzkiej religijności jest opartych na strachu. Znaczy to my tworzymy te wszystkie bariery między człowiekiem a Bogiem, bo się boimy, w cudzysłowie się boimy, że jeśli ich nie będzie, to Bóg zostanie przez nas, przez ludzi potraktowany instrumentalnie. Boga się tak nie da potraktować. Znaczy ludziom się może tak wydawać, że tak potrafią, ale Boga się tak nie da potraktować. Nie dlatego, że Bóg jest większy, nie dlatego, że Bóg jest, nie wiem, niedościgniony, nieosiągalny, tylko dlatego, że Bóg jest miłością. A miłość ma to do siebie, taka prawdziwa, czysta miłość, że jej się nie da po prostu wykorzystać, bo ona sama siebie daje nieustannie. I taki jest nasz Bóg. Ratuje nas, i to powtórzę, nieogarniona czułość Pana Boga, który robi wszystko, i ta scena to pokazuje, który przekracza bariery, żeby się z człowiekiem, który go potrzebuje, spotkać. Wbrew nawet temu, co mówi religijne prawo, religijny świat, Bóg przychodzi do ciebie i do mnie, żeby się z nami spotkać. I cała rzecz polega na tym, żeby nie dać sobie tego w życiu wydrzeć, żeby nie dać sobie żadnemu urzędnikowi religijnemu wydrzeć tej podstawowej, nie wiem jak to powiedzieć, przestrzeni, sposobu, podstawowego sposobu, w którym Bóg spotyka się z każdą i z każdym z nas. Dla Niego nie ma żadnego tematu tabu. Tak, tego Wam życzę dzisiaj w sobotę, żebyśmy takiego Boga doświadczali, takiego Boga spotykali. Ktoś po którymś odcinku w komentarzu zauważył tego mojego tam, teraz to nie jest, o, tego mojego tam przyjaciela. Nakleiłem mu serduszko WOŚP-u, bo no, to jest bardzo ważny i cenny człowiek, człowiek, przesadzam, miś. To jest, pamiętacie, miś Jasia Fasoli, Mr. Bean, czy jak on tam się czyta.
Jego ulubiona maskotka. To jest też moja ulubiona maskotka, ale postanowiłem ją w tym roku, dlatego ma to logo, wystawić na licytację WOŚP i z tego co wiem, no to tam dwie osoby już licytują. Obecnie cena chyba wynosi 530 zł, z tego co pamiętam. Więc jeżeli ktoś chciałby być właścicielem tego cudownego misiaka, a zarazem wspomóc dzieci na hematologii i wspomóc Wielką Orkiestrę, to bardzo Was proszę, licytujcie mojego pięknego przyjaciela. Link do licytacji też znajdziecie w opisie. I bardzo dziękuję za wszelkie Wasze wsparcie. Dziękuję moim patronom, dziękuję ekipie Supiego, że mnie wspieracie i że jesteście. Dobrej soboty Wam życzę, dobrego sprzątania, ale też dobrego relaksu i przede wszystkim dobrego spotkania z tym, który przychodzi i mówi: chcę, chcę, bądź uzdrowiony. Do widzenia.